Ursusik 904 miał już iść do remontu silnik, ale jeszcze przed remontem trzeba będzie po prostu wywieźć obornik od bydła. A remoncik tutaj z takiego powodu, że właśnie uszczelka pod głowicą się skończyła i olej idzie właśnie w kierunku wody, jak i delikatnie do komory cylindra. Nawet widać tutaj przy kraniku jest zaolejone. <clears throat> Ale zanim pójdzie na remont, właśnie trzeba obornik będzie wywieźć. A żeby obornik wywieźć, trzeba będzie zrobić tutaj malutki remont o tego. Ta ośka tutaj się zużyła już konkretnie. I tam rozsypał się krzyżak. Więc to miało ogólnie być robione wówczas, gdy przy okazji remontu silnika, ale z okazji, z powodu tego, że ciągnik jest potrzebny, najpierw trzeba będzie to zrobić, wywieźć obornik i dopiero będzie dalej coś tam remontowane. Ogólnie przedni napęd był składany na używanych częściach, już nie pierwszej jakości, także tutaj rozbite jest to mocno. Będzie po prostu trzeba tutaj wziąć, rozwiercić i zatolejować, żeby tam ta ośka nowa tutaj ładnie pasowała, bez luzu. Ogólnie całą zwolnicę już tutaj rozebrałem, żeby ocenić stan, w jakim się znajduje, ewentualnie jakieś tam powymieniać części, ale ogólnie jest wszystko w miarę spoko. I satelitki stworznie, mniej więcej 15 lat na przedni napęd już chodził w tym ciągniku. Naprawdę tutaj zużycie jest kilka setek dosłownie, bardzo małe. Tutaj był zrobiony patent zamiast takich króciutkich wałeczków z przekładką. Było to zrobione już przez tatę na takich dłuższych wałeczkach. Więc ogólnie te satelitki wszystko w ładnym stanie, tylko po prostu to wszystko wymyć i można składać. Poza tymi podkładkami dystansującymi, więc trzeba będzie wymienić. No i kółko centralne. Trochę się zużyło. Uszczelniacz stary też do wymiany. Także trzeba jakiś taki szybki remont przeprowadzić.
Teraz tylko właśnie czekać na tą będzie trzeba zwrotnicę. Jak będzie zwrotnica, będzie można wszystko składać. I do pracy.